Nie masz pojęcia, co się dzieje z tą osobą, gdy na nią patrzysz. Nie wtedy, gdy obserwujesz z boku, ale wtedy, gdy patrzysz głęboko, naprawdę. Gdy twoje oczy dotykają jej oczu z intencją, bez pośpiechu, bez hałasu, z tą cichą stanowczością, która mówi więcej niż jakiekolwiek słowo. Ta osoba stara się to ukryć. Udaje, że nic nie czuła, że to nic niezwykłego, ale to było. To w tej sekundzie, gdy spojrzenie się utrzymuje, ziemia pod jej stopami się zmienia. Ciało już nie działa tak samo. Myśli się zacinają. Oddech staje się krótki, bo twój wzrok przenika. Nie zachwyca, nie zadowala. On obnaża. I ta osoba czuje, nawet próbując zaprzeczyć, nawet odwracając wzrok, nawet chcąc zachować kontrolę, bo w twoich oczach jest coś, co odsłania to, czego nikt nie widzi, co chwyta zapomniane części, ukryte, i wydobywa je na powierzchnię. I najgorsze jest to, i że widzi siebie w tym, w twoich oczach, ale to nie ta wersja, którą pokazuje światu, to inna, to ta, która czuje za dużo, która nie potrafi udawać, która pojawia się tylko, gdy czuje się bezpiecznie lub zagrożona przez zbyt silne uczucie, a ty nawet nie zauważasz, po prostu patrzysz. I ta osoba się rozpada wewnętrznie. Czy zauważyłeś, że czasami zbytnio odwraca wzrok? To nie brak zainteresowania, to obrona, to strach przed tym, co możesz dostrzec, bo gdy tylko utrzymujesz spojrzenie, czuje, że się podda, że powie bez słów, że się przeleje i nie chce tego, ale także chce. To właśnie myli, bo za każdym razem, gdy patrzysz, naprawdę ona opada coraz bardziej. W miejscu, gdzie nie ma kontroli, nie ma logiki, jest tylko oddanie. Nie masz pojęcia, co wywołujesz, gdy patrzysz. To nie dotyk, to nie głos, to nie gest, to chwila. Ta dokładnie chwila, w której twoje oczy się zatrzymują i nie cofną. W tym momencie wszystko się zmienia. Ta osoba się nie przygotowuje, nie broni się, bo nie spodziewa się, że przyjdziesz z taką precyzją. I przychodzi. Przychodzi jak cisza, która wkracza, jak brak słów, który ujawnia wszystko, jak odbicie, które nie pozwala na zboczenie z drogi. Świat wciąż kręci się na zewnątrz, ale tutaj w środku, gdzie skóra czuje, gdzie myśli się splatają, gdzie emocje nie słuchają, twoja obecność zmienia wszystko. I zaczyna się od oczu. Twoje oczy mają gęstość, której nie da się zmierzyć. Nie obserwują, dostrzegają, nie szukają, wydobywają. Ta osoba stara się nie zdradzać. Tworzy małe ucieczki, małe automatyczne gesty. Bawi się, uśmiecha, zmienia temat, odwraca twarz. Ale widzisz. Nawet jeśli nie wiesz, nawet jeśli nie rozumiesz, co widzisz, widzisz. A to, co widzisz, porusza, bo ta osoba spędza całe życie na próbie ukrycia tego, co odczuwa. Przyzwyczaiła się do bycia dyskretną, odporną, racjonalną, ale jej oczy nie pytają o pozwolenie, by dotrzeć tam, gdzie nikt nie sięga.
I to rozbraja, to przerywa, to otwiera drzwi, których nie chciała szeroko uchylać. Czasem nawet nie wie, co czuje, tylko wie, że w twojej obecności wszystko staje się silniejsze, bardziej odsłonięte, bardziej prawdziwe. Jest coś w twoich oczach, co nie ocenia, co nie narzuca, ale również nie pozwala jej dalej się ukrywać. Czy zauważyłeś to? Czy zauważyłeś, jak powietrze zmienia się, gdy tylko patrzysz w milczeniu? Jakby czas zatrzymał się w dokładnie określonym punkcie w pokoju i wszystko wokół się rozpływało. Ona to dostrzega. Udaje, że nie, ale dostrzega. To wtedy ciało staje się jednocześnie lżejsze i cięższe, gdy żołądek zdaje się opadać, ale pierś się napełnia, gdy oczy napełniają się wodą bez łez, gdy strach i pragnienie się mylą. Ta osoba stara się zrozumieć, co się dzieje, ale to nie jest coś do zrozumienia. To jest coś do odczuwania. I ona czuje każdym milimetrem ciała, każdą myślą, którą próbuje odrzucić, ale ostatecznie ustępuje. Każdym wspomnieniem, które powraca tylko dlatego, że spojrzałeś na nią w sposób, w jaki nikt inny nie patrzy. Ona nie zakochuje się w twojej twarzy. Ona odnajduje siebie w twoich oczach. Jest tam coś, co sprawia, że wszystko, czym była, wszystko, czym udawała, że nie jest, wszystko, co nigdy nie powiedziała, wychodzi na jaw, nawet bez twojej intencji. To dlatego czasami unika. Unika spojrzenia na ciebie. Unika spędzania zbyt wiele czasu w tym miejscu. Unika nawet zbliżania się, bo wie. Wie, że jeśli spojrzy jeszcze raz, jeśli utrzyma wzrok zbyt długo, zgubi się. Ale tego, co nie mówi, a być może nie umie powiedzieć, to to, że pragnie się zgubić. Z lękiem, z niepewnością. Ale pragnie. Pragnie tego spojrzenia, które wdziera się, które obnaża, które burzy mur, które sprawia, że dostrzega, że w niej jest o wiele więcej, niż kiedykolwiek myślała. Pragnie zamieszania, które wywołujesz. Pragnie odwagi, którą wymagasz, nawet nie prosząc o nic. Pragnie milczenia, które tylko ty potrafisz stworzyć swoją obecnością. Nie jesteś piękny na zewnątrz, jesteś nieznośnie odsłaniający od środka. A ta osoba, nawet nie wiedząc dokładnie dlaczego, czuje się wezwana. Przez coś, czego nie rozumie, przez coś, co wykracza poza jakąkolwiek logikę czy intencję. A wiesz, jaka jest najsilniejsza część? To, że w twoich oczach nie czuje tylko czegoś nowego, czuje coś starego, coś, co od dawna w niej było, ale uśpione. Nie stworzyłeś nic, tylko aktywowałeś, tylko dotknąłeś, tylko wyciągnąłeś z jej emocjonalnej szuflady wszystko, co czekało na pozwolenie. A twoje oczy były tym pozwoleniem. Ta osoba zauważyła to od samego początku. Od pierwszej cichej wymiany spojrzeń, od tego pierwszego kontaktu bez słów, to w tym momencie zrozumiała, że nie przyszedłeś, by być kolejnym, przyszedłeś, by być portalem. Tak, portalem. Nie do innej rzeczywistości, ale do jej wnętrza, bo kiedy na ciebie patrzy, widzi. A to, co widzi, jest przerażające, jest ogromne, jest nieodwracalne.
Wiesz, dlaczego się gubi? Bo jesteś jedynym miejscem, gdzie nie musi się bronić, gdzie nie musi udawać siły, gdzie może czuć wszystko, nawet to, co przysięgiwała, że nigdy więcej nie poczuje. Nigdy nie musiałeś składać obietnic, bo twoje oczy już wszystko obiecały. Bez słów, bez próśb, tylko przez istnienie. A ta osoba milczy i zastanawia się, czy ty wiesz? Czy zdajesz sobie sprawę? Czy rozumiesz, co z nią robisz? Czy może ty czujesz to samo i również udajesz, że nie czujesz? Bo czasami wydaje się, że ty też unikasz, że również się cofasz, że także boisz się patrzeć za długo. Czy ty też widzisz w niej siebie? Może to jest największy sekret między wami. Nikt nie miał odwagi, aby to wyznać, ale oboje wiedzą, oboje czują i udają, że tego nie zauważają. Tylko że za każdym razem, gdy znów na nią patrzysz, wszystko to milczenie krzyczy. I ona się rozpada jeszcze trochę, nie z słabości, z obecności, z prawdy, z czucia czegoś, co cały świat próbował w niej wymazać. Ale ty to przywróciłeś, tylko spojrzeniem. Ona nigdy nie bała się czuć, bała się być dostrzegana, czuć zawsze wiedziała. Od najmłodszych lat wszystko w niej było intensywniejsze. Przerwy, milczenia, dotyki, nieobecności. Zawsze czuła wszystko przed innymi, ale być dostrzeganą, być naprawdę widzianą, to zawsze przerażało, bo dostrzegać to coś innego, to przekraczać, to wchodzić bez pukania, to przychodzić bez pytania o zgodę, ale z takim ostrożnością, że serce się otwiera nawet próbując zamknąć. I dokładnie to się stało, gdy twoje oczy dotknęły jej. Nic nie prosiłeś, nie naciskałeś, nie obiecywałeś, ale przyszedłeś. Z obecnością, która nie wymaga wyjaśnienia, z cichym oddaniem, które rozkłada na łopatki, z spojrzeniem, którego nigdy nie potrafiła oddać w całości, nie z braku zainteresowania, ale z nadmiaru, nadmiaru wrażeń, nadmiaru wspomnień, nadmiaru pragnień. Stałeś się najbardziej niebezpiecznym lustrem, jakie kiedykolwiek znała. Nie dlatego, że odbijasz piękno, ale dlatego, że odbijasz prawdę. Prawdę, którą próbuje kontrolować. Prawdę, której nie potrafi nazwać. Prawdę, która płonie, gdy się dotyka, a ty dotykasz. Za każdym razem, gdy patrzysz, dotykasz. Przez całe życie próbowała uciekać od siebie. Ty sprawiłeś, że zdała sobie z tego sprawę w jednej chwili. I to zmienia wszystko, bo teraz nie może się już oszukiwać. Nawet próbując, nawet uciekając sprzed twojej twarzy, nawet odwracając twarz, nawet unikając cię w szczegółach. Ty zostałeś. Ty zostałeś w środku, w oczach, w ciele, w umyśle, w gestach, w snach, które udaje, że nie pamięta, w myślach, które stara się uciszyć, ale jest w niej część, która nie chce zapomnieć. Jest w niej część, która chce spojrzeć z powrotem, z odwagą, z obecnością, z oddaniem.
Wie, że tego rodzaju spotkanie nie jest powszechne, nie jest lekkie, nie jest proste, ale jest rzadkie. A wszystko, co rzadkie, albo czujesz, albo tracisz. I nawet w obawie, nawet nie wiedząc, co zrobić, nie chce stracić. Czuje, że między wami jest coś, co wymyka się logice. Coś, co słowa nie osiągają. Coś, co już przeżywała w innych milczeniach, ale nigdy z taką jasnością. Bo teraz to nie tylko percepcja. Teraz to pewność. Czy ty też przez to przeszedłeś? Opowiedz mi o tym w komentarzach. Tak, pewność, że jest połączenie, które nie potrzebuje dowodów, nie potrzebuje etykiet, nie potrzebuje gwarancji. Wystarczy jeden spojrzenie, tylko jedno. I wszystko w środku się porusza, jakby ciało krzyczało no to tutaj, ale nie potrafi tego powiedzieć na głos, bo mówienie to przypieczętowanie, to przyjęcie, to otwieranie drzwi, przez które jeszcze nie wie, czy potrafi przejść, więc nadal stara się żyć, jakby to nic nie znaczyło, jakby to była tylko kolejna wymiana spojrzeń, jakby to była tylko kolejna przypadkowość. Ale wewnątrz wszystko w niej już jest inne, a ty wiesz, nawet jeśli nigdy o tym nie powiedziałeś, nawet jeśli nigdy nie wyznałeś, czujesz. Może nie wiesz, jak to wyrazić słowami, ale kiedy oczy się spotykają, ciało nie kłamie. Jest w tym rozpoznanie, impuls, oddanie, którego nie da się udawać, a jednocześnie opór, który także mówi. Mówi o strachu, o niezałatwionej historii, o traumach, które wciąż bolą, o próbach ochrony. Ale przed czym się chronić? Przed byciem dostrzeganym? Przed byciem dostrzeganym przez kogoś, kto nie odejdzie? Przed odczuwaniem więcej, niż umysł potrafi zrozumieć? Ta osoba czuje to wszystko. Bez twojego wysiłku, bez obiecywania czegokolwiek, bez dotyku, bo to nie dotyk się liczył. To spojrzenie. I to spojrzenie nosi ze sobą do teraz. Nawet gdy nie jesteś w pobliżu. Nawet gdy odległość rośnie. Zostawiłeś w niej pewien rodzaj śladu. I nie ma takiej odległości, która zatarłaby to, co naprawdę zostało dostrzegnięte. Słyszałeś tę frazę wcześniej? Napisz: tak, słyszałem. Obecność, którą wzbudzasz, nie zależy od twojej fizycznej obecności. Bo gdy oczy powiedziały to, co musiały powiedzieć, nic już nie wraca do normy. Ta osoba może nawet próbować żyć, jakby nic się nie stało. Może śmiać się z innych żartów, może rozmawiać z innymi ludźmi, może patrzeć na inne twarze, ale żadne spojrzenie nie pasuje tak jak twoje. Bo twoje spojrzenie nie było skierowane na zewnątrz, twoje skierowane było do wewnątrz. A kto idzie do wewnątrz, zostaje. Ona czuje to nawet w milczeniu, nawet gdy nie odpowiadasz, nawet gdy wydaje się być zajęta. A może ty też to czujesz, ale nie wiesz, jak sobie z tym poradzić. Może unikasz patrzenia zbyt długo, może też boisz się, co może się wydarzyć, jeśli nie odwrócisz wzroku, Jeśli nie uciekasz, jeśli nie udajesz, że nie widziałeś. Ale już jest za późno, widziałeś, ona widziała, wiecie to oboje. I teraz nic nie jest takie samo. Jeśli ten wideo cię poruszył, napisz jedno słowo, które cię teraz określa. Ona nie jest w tobie zakochana. Ona jest związana z czymś, co rozpoznaje w tobie. Czymś, o czym sama nie wiedziała, że wciąż istnieje. Czymś, co było uśpione, schowane, prawie martwe. A nagle, gdy na ciebie spojrzała, wróciło. Z siłą, z prawdą, ze strachem, ze wszystkim. Dlatego czasami unika, dlatego waha się, dlatego się wycofuje. Nie dlatego, że nie czuje, ale dlatego, że czuje za dużo. I nikt nie nauczył tej osoby, jak radzić sobie z nadmiarem. Tym bardziej z nadmiarem czegoś tak realnego. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to teraz wiesz, co twoje oczy z nią robią. Po tym, jak spojrzałeś na nią w ten sposób, nic już nie pasowało tak samo. Ani dotyk innych ludzi, ani spojrzenia innych twarzy, ani słowa, które wcześniej służyły jako ochrona. Wszystko wydawało się małe, zbyt małe, płytkie, bo to, co obudziłeś, to nie pragnienie, to obecność. A prawdziwa obecność przeraża. Dlaczego nie pozwala na ucieczkę? Dlaczego zmusza do spojrzenia w głąb siebie? Nawet kiedy wnętrze pełne jest rzeczy, których nie chce widzieć. I to właśnie robią jej oczy z tą osobą. Nie tylko widzą, pamiętają, przypominają sobie zapomniane części, rany, które zostały wypchnięte na dno, pragnienia, które zakopała, aby wyglądać na silną. Nie musiałeś nic mówić, tylko z jednego spojrzenia ona już wiedziała. Wiedziała, że jest w niej coś, co budzi się tylko w twojej obecności. Wiedziała, że jest w niej miejsce, do którego tylko ty potrafiłeś dotrzeć. Wiedziała, że jej świat zmieni się, jeśli zostaniesz zbyt długo. A jednocześnie wiedziała, że może odejdziesz, bo nie każdy potrafi patrzeć. Patrzeć naprawdę. Patrzeć bez ucieczki. Patrzeć i być dalej tam. I to jest miejsce, gdzie rodzi się konflikt. Ona chce cię oglądać, ale boi się, co się stanie, jeśli spojrzysz z powrotem i nie odejdziesz. Bo jeśli zostaniesz, będzie musiała pozwolić, by coś w niej się zmieniło. A to wymaga odwagi. Więcej niż kiedykolwiek miała. Więcej niż była gotowa mieć. Ta osoba nauczyła się żyć z tym, co konieczne, z tym, co znośne, z tym, co możliwe, ale ty, ty poruszasz to, co niemożliwe, to, co nie ma nazwy, to, co nie mieści się w słowach, to, co nie ma odniesienia. Wyciągasz na światło wersję jej, której nie znała i która teraz już nie potrafi zignorować. Czy zauważyłeś, że od tamtego dnia milczenie między wami stało się silniejsze niż jakakolwiek rozmowa? Są rzeczy, które nie muszą być mówione, potrzebują tylko być utrzymywane, a ty utrzymałeś, a ona poczuła. Nie potrzebuje, abyś to potwierdził. Nie chce słyszeć przysiąg. Nie oczekuje wyjaśnień.
Ona tylko chce, by nie zostawiano jej samej z tym wszystkim, co obudziło się po tym, jak patrzyłeś na nią w ten sposób, bo nie była gotowa. Ale teraz nie ma już powrotu. A jeśli ty też to czujesz, nawet nie wiedząc, co z tym zrobić, to wtedy oboje już jesteście w tym samym miejscu. Miejscu, w którym dotyk jest mentalny, gdzie pragnienie nie krzyczy, ale wzywa. Gdzie miłość nie jest zadeklarowana, jest dostrzegana, z ciałem, z milczeniem, z obecnością. Ta osoba nic ci nie powie, ale poczuje wszystko. A jeśli spojrzysz jeszcze raz, nie oczami zewnętrznymi, ale oczami wewnętrznymi, zauważysz, że już jest tam w całości. Nawet próbując wydawać się daleka, nawet mówiąc, że nie, nawet udając, że nie poczuła. Ona poczuła i wciąż czuje, nawet jeśli nie wie już, gdzie to schować. Wiesz, co twoje oczy zrobiły tej osobie, ale wciąż nie wiesz, co zrobią, jeśli będą się wpatrywać. Chcesz to odkryć? Więc nie odwracaj wzroku. Jeśli ta wiadomość cię poruszyła, podziel się nią z kimś, kto tego potrzebuje. Skomentuj tutaj, co zauważyłeś. Zapisz się na kanał, aby nie przegapić następnego. Zostaw lajka. Pokazuje, że taki rodzaj prawdy wciąż ma znaczenie. Dopiero zaczynamy.